To transmisja na żywo. Za mną możecie zobaczyć dopalające się zgliszcza niedawno wybudowanej smoczej areny. Dyrektor Grimm wręcza klucze do szkoły Złej Królowej. Obiecała schwytać podpalaczkę, nawet jeśli to jej własna córka. Czy dotrzyma słowa? Czy naprawdę przywróci porządek w Ever After High? To jednak Zła Królowa. Zobaczmy na żywo jej przemówienie.
Moi drodzy, wiem, jak bardzo cieszy was moja obecność, ale jestem dyrektorką tylko tymczasowo. Milton Grimm powróci na stanowisko dyrektora tego liceum, lecz najpierw będziemy musieli zażegnać ten kryzys. Chyba dopadła go żabia czkawka.
Oj, wcale mi się to nie podoba.
Daję wam moje słowo, że wszystkie zniszczenia zostaną naprawione, zanim się obejrzycie. Widzicie? Wiedzcie, że królowej można zaufać. Wszystko jest już pod kontrolą. No dalej proszę, rozejdźcie się. Szopka skończona.
Hmm, Daring zostawił swoje rzeczy. A to dziwne. On nigdzie nie rusza się bez lusterka.
Niech ktoś mnie stąd wyciągnie!